Na początku było załamanie, wiadomo, nie, wyrok jak dla każdej kobiety. Dzięki wsparciu mojego męża szybciutko ogarnęliśmy, że tak powiem brzydko, temat. Trafiłam do doktora Pilarczyka. Podjęłam taką decyzję, że usunę tą pierś. W całości. Bardzo się bałam. Podejrzewam, że jak każda kobieta. No bo wiadomo, strata piersi u kobiety to jest, nie jest błaha sprawa, tak? Doktor Pilarczyk też poinformował mnie, że y, mogę trafić do pewnego programu doktora Murawy odnośnie siatek biologicznych. Nie znałam tego tematu, ale zagłębiłam się w tym. Zdecydowałam się. Dzięki tej siatce ja nie czułam bólu. Ja czułam się naprawdę bardzo komfortowo. Ja byłam zdziwiona i mówię, nie wierzę w to, bo moje koleżanki mówiły całkiem inaczej, a ja jednak czułam się bardzo dobrze. Pewnie, że trochę ten ból gdzieś tam był zaraz, ale to było takie doba po operacji, może dwie doby.
Dzień dobry wszystkim, cześć, kłaniam się. Zenek Martyniuk, zespół Akcent. Nie ma nic bardziej szlachetnego niż pomaganie innym ludziom. Ty też możesz pomóc, wspierając Fundację Chirurgii i Onkologii Polskiej imienia Pawła Murawy. Obecnie fundacja zbiera pieniądze na siatki po rekonstrukcji piersi po amputacji. Dzięki siatkom rehabilitacja kobiet jest skuteczniejsza i mniej bolesna. Niestety, siatki nie są refundowane przez N F Z. Dlatego wszyscy musimy się zmobilizować, aby pomóc kobietom w walce z rakiem piersi.
Naprawdę, naprawdę to jest ogromny postęp, bo wydaje mi się, w medycynie, żeby ulżyć kobietom w takich, takim stanie. Wydaje mi się, że to jest dobre odkrycie, ta siatka. Ja jestem z tego zadowolona, że trafiłam pod te skrzydła, skrzydła doktora Pilarczyka, ale też poniekąd skrzydła doktora Murawy. Jestem im wdzięczna, że chcą zrobić coś dla kobiet chorych na raka i chcą, żebyśmy przechodzili przez to łagodnie.